Kolka, czemu jesteś taki ponury? Rita słodko się przeciągnęła, obserwując, jak mąż zakłada koszulkę. Coś się stało? Nic, głupstwa, nie wyspałem się. Mikołaj niezadowolony poprawił zegarek na ręce, chwycił maszynkę do golenia z szafki i poszedł do łazienki. Zrób kawę, spieszę się i zrób kanapki na wynos. Znowu nie zdążę porządnie zjeść, rzucił przez ramię. I tak, kolejny dzień, pomyślała obrażona Ritka, nie ma dzień dobry, kochanie, nie jestem piękna, moja ukochana. Nic, tylko podaj, przynieś, zrób, zbierz. Rita i Mikołaj pobrali się dwa i pół roku temu. Czasem się kłócili, ale nigdy naprawdę nie się nie sprzeczali. Albo temperamenty nie były takie, by wrzeć i kipieć hiszpańskimi namiętnościami, albo po prostu nie mieli na to ani sił, ani czasu. Pani Rita pracowała jako redaktorka w wydawnictwie. Koła nadzorował budowy. Oboje wracali do domu późno. Rita szybko przyrządzała kolację, a potem siadali na kanapie i oglądali filmy. Specjalnie wybierali długie, wieloodcinkowe filmy, by starczyło na cały tydzień. A przed snem, już po zgaszeniu światła, wymieniali się opiniami o tym, co będzie dalej, co przytrafi się bohaterom jutro. Ale oto od kilku dni sielanka rodzinna jest zakłócona. Koła złości się na coś, ale milczy, coraz bardziej drażniąc żonę. Oto znowu, w milczeniu. Zamyślony, rozlewając krople na obrusie, miesza cukier w filiżance, sięga po kolejny kawałek, potem się opamiętuje, jednym haustem wypija poranną orzeźwiającą ciecz, kiwa głową i znów grzebie w telefonie, zupełnie nie zwracając uwagi na swoją żonę. Kobieta kilka razy próbowała porozmawiać z mężem, delikatnie wypytywała, jak sprawy w pracy, czy nie zdarzyło się coś, jak czuje się jego mama, Boża stokrotka Wiera Platonowna, która rozsądnie teraz nie wtrąca się w życie syna, starłszy się kiedyś z Ritą w kuchni na temat wkładania groszku. A Kolinka lubi, żeby był z groszkiem. Trzepocząc nabożnie oczami ku sufitowi, kiwała głową Wiera Platonowna. Patrzyła, jak Rita kroi gotowaną kiełbasę i syple ją do dużej miski. A ja nie lubię groszku, więc go w sałatce nie będzie, odpowiedziała synowa, stukając nożem w ogórek. Ten, roniąc na deskę swoje przezroczyste łzy, chrupotał i jęczał, jakby błagając o litość. A jeszcze, kochana, taką sałatkę robi się z kurczaka, a nie z kiełbasy. Otóż ja, koleczce. Zaczęła znów Wiera Platonowna, ale Rita surowo na nią spojrzała. Wie pani, Wiero Platonowno, bardzo mi pani się podoba, naprawdę. Prawie już panią kocham. Pomagała pani w organizacji naszego ślubu, dosłownie wyciągnęła pani nas z długów, gdy Koła wziął kredyt, a potem stracił pracę.
Jest pani bezcenną teściową i, mam nadzieję, babcią przyszłych wnuków. Rita złapała oddech. Ale pozwólcie, że zrobię sałatkę tak, jak sama chcę, uwierzcie, gdy Koła wraca z pracy, w ogóle nie zauważa, co je. Jego szklane oczy wpatrują się gdzieś przez talerz. Ale za to potem, gdy nadchodzi pora herbaty, jakby się budził, ożywia się i nawet o coś pyta. Więc czy to kiełbasa, czy kurczak, czy jest groszek, czy go nie ma, waszemu synowi teraz to wszystko jedno. Z tym swoim awansem w pracy na eksperta zupełnie się zapracował. A, no tak, no tak, no tak. Wiera Platonowna trochę niepewnie spojrzała na synową, a potem przypomniała sobie siebie, gdy teściowa jej męża, ojca Kouli, uczyła młodą synową gotować szczi i postanowiła milczeć. No co ja? Sami sobie poradzicie. Nie jesteście dziećmi. Od tamtego pamiętnego dnia teściowa tylko czasami, jak jasna kometa, pojawiała się na horyzoncie życia młodych, znajdując sobie inne zajęcia. Pasjonowała się sportem, dużo jeździła na wycieczki, chodziła do biblioteki, dając w ten sposób Ricie pełną swobodę działania. I teraz, gdy wszystko tak dobrze idzie, czyżby z Wierą Platonowną stało się coś? Koła jak mama. Jakoś dawno nie dzwoniła. Tak po prostu zapytała Małgorzata. Czy u niej wszystko dobrze? Mikołaj zamrugał, jakby się budząc, wpatrzył się w żonę, potem zachrypiał. Chyba wszystko w porządku. Dawno do niej nie dzwoniłem. Oj, słuchaj, a przecież obiecałem mamie naprawić kran w kuchni. Złapał się za głowę. Ojciec mocno wbił Mikołajowi do głowy, że matka to święta, że jej słowo to prawo, a prośba równa się rozkazowi, który musisz wykonać, choćby nie wiem co. A tu taki lapses, a kiedy ty się do niej wybierałeś? W sobotę. Rita wzruszyła ramionami. Tak, Koła zaklął. W zeszłą. Ritka nawet gwizdnęła. Miała taki grzeszek, gwizdać w chwilach zdziwienia. To od starszego brata, olbrzyma Grzegorza. No, zadzwonię do niej i powiem, że zamotaliśmy się ze wszystkim, że starała się dodać otuchy mężowi. Ty w ostatnim czasie jesteś taki rozkojarzony. Co się dzieje, co? Koła tylko westchnął, machnął ręką i bez całowania na dobranoc poszedł na kolację do pracy. Nawet nie zauważył, że Rita dziś założyła jasną, ładną sukienkę i zmieniła fryzurę, że jej makijaż jest nienaganny, a zapach perfum stał się bardziej odważny i kuszący. Tak poradziła jej koleżanka Masza. Wiesz, czasem tak bywa, znudziłaś mu się trochę. Masza się zawahała, jakby dobierając słowa. No, kryzys u was. Trzeba rozniecić dawną namiętność. Idź po pracy na zakupy i wybierz sobie nową domową odzież. Czarujący zapach. Zmień fryzurę w końcu, a co z moją fryzurą? Oburzyła się Ritka.
Moim zdaniem mi pasuje, co tam pasuje? Masza się uśmiechnęła. Wybacz mi, ale gniazda na głowie już dawno nie noszą. Jakie gniazda? Nie jestem winna, że mam szefa ze ścisłymi zasadami i starej daty, któremu tak to się podoba. Żeby włos do włosa, że tak powiem. No a może wręcz ogolić na łyso. Nie, po prostu trzeba ściąć trochę krócej, z miękkimi lokami okalającymi twoją śliczną twarz. I oto stała teraz Ritka z tymi właśnie lokami, krając nożem kiełbasę i smutno wzdychając, podczas gdy Mikołaj grzechotał zamkiem w przedpokoju. Wyszedł, nawet się nie pożegnał, pomyślała, ale nagle zamek znowu zgrzytnął, drzwi wejściowe skrzypnęły. Wrócił. Zrozumiał, że o mnie zapomniał i wrócił. Rita uśmiechnęła się radośnie i spojrzała do korytarza. Co się stało? Uniosła brwi, zapytała mężczyznę. Zapomniałem kanapek, wydyszał. Przynieś je szybko, spóźniam się. Małgorzata zmarszczyła brwi, położyła chleb z kiełbasą do pudełka i wyniosła do przedpokoju. Udanego dnia, koła. Zadzwoń, jak skończysz, powiedziała czule. Tak. No to pa. Mikołaj wyrwał pudełko z rąk żony, wrzucił kanapki do torby i skinął głową, wyszedł. Masz, nic nie pomaga. Już tak, nie mój on taki, milczy, patrzy ponad mną, ciągle wzdycha i o czymś myśli. Przykro mi. Tak, jest zmęczony, rozumiem. Ale trzeba jakoś zostawiać pracę za progiem. Rita jeszcze coś mówiła, a Masza, słuchając, tylko przytakiwała. No, co tam mruczysz, rozzłościła się Małgorzata. I ciebie to nie obchodzi, tak. U koleżanki rodzina leci do diabła, a ciebie to nie obchodzi? Nie, mnie to nie obchodzi, nie obchodzi mnie, Riteczko, przeciągnęła Masza. O rodzinie to słusznie powiedziała, myślę, że ma kogoś. Zapadła długa, przerywana oddechem cisza, potem Ritka przełknęła ślinę i postanowiła dopytać. Myślisz, że inna kobieta? Nie, raczej nie, ale dzwoniłby do niej, chowałby się po pokojach, szeptał, ale słowem, żadnych oznak. Hektarów. Teraz wszyscy piszą wiadomości. To ona nie wie, że on jest żonaty, szyfruje się. Sprawdź ten telefon, sprawdź. Ostrożnie popatrz, co tam i jak. Nie, to niewygodne. To jest niestosowne, surowo zaprotestowała Rita. Nigdy tego nie zrobię. Ach, skoro nigdy, to dalej zgaduj na fusach kawy, a ja poczekam, potem będziesz gryźć łokcie, ale już będzie za późno. Masz, Masza, poczekaj. Ale ona już się rozłączyła, a Ritę czekało spotkanie. Wieczorem, gdy koła zasnął, Małgorzata, ostrożnie się przekręcając, by nie dotknąć męża, sięgnęła, odsunęła nieco na bok szklankę z wodą stojącą na nocnej szafce i biorąc telefon męża, przesunęła palcem po ekranie. Proszę, hasło, zabłysła wiadomość.
Jak to hasło? Wcześniej nie było żadnego hasła, zmarszczyła brwi Rita. Kilka miesięcy temu mąż pozwalał Ritz korzystać ze swojego telefonu. Jeśli trzeba było zadzwonić do matki lub wezwać taksówkę, nie wpisywał żadnych haseł. A teraz? Rita na chybił trafił, nacisnęła kilka cyfr. Nieprawidłowe hasło, krzyczał napis. Spróbuj ponownie lub użyj odcisku palca. No cóż, smutno ugryzła się w wargę Rita. Jeszcze palec trzeba. A który? Zamyślona spojrzała na swoje zadbane dłonie, potem na dłoń męża wystającą spod kołdry i ostrożnie przyłożyła jego wskazujący palec do czujnika. Odcisk nie pasował, telefon zostanie zablokowany. Aby go odblokować, wprowadź kod. Co to ma być? Ritka przestraszona odłożyła telefon z powrotem na szafkę nocną. Jej ręce drżały i już nie było śladu po senności. Koła się poruszył, przeciągnął, a potem usiadł i zdziwiony spojrzał na żonę. Co się stało, nie śpisz? Zapytał, potarł oczy i wyciągnął rękę, szukając szklanki z wodą. Ręka poszła w złym kierunku i szklanka z zimną przegotowaną wodą przewróciła się na bok. Zatrzeszczała gniazdka elektryczna, lampka na parapecie jasno rozbłysła i zgasła, chowając w ciemności szeroko otwarte oczy Rajti. Co ty wyprawiasz? Ritka, prosiłem, żebyś nie stawiała jej na samej krawędzi. I gniazdko się przesunęło. Co to ma być? Trzecia w nocy. Siedzisz i strasznie na mnie patrzysz, a potem prąd się psuje. Czy mogę choć trochę odpocząć? Już nie tylko mówił, ale syczał jak wąż, którego nieudolny fekir boleśnie uszczypnął za ogon. Ja wytrze, ja wszystko teraz wytrze, zasuetowała się Rita, zerwała się i pobiegła do kuchni. Światła nie było w całym mieszkaniu, najwyraźniej wybiło główny bezpiecznik. Koła, nic nie widzę, koła, przyjdź, proszę, żałośnie jęknęła Ritka. Od dzieciństwa śmiertelnie bała się ciemności. Kiedy starszy brat przypadkowo zamknął ją w piwnicy na działce babci, przesiedziała tam w kompletnej ciemności trzy godziny, aż zauważono jej brak na kolacji. Rita na zawsze się przestraszyła, teraz spała tylko przy nocnej lampce i nosiła w torebce małą latarkę. Latarka. Potrzebna latarka, trzeba pójść. Szepnęła, natrafiła na kogoś w ciemności i krzyknęła. Czego tak wrzeszczysz? To ja, twój mąż. Zły powiedział Koła. Zaświecę teraz telefonem. Nacisnął przycisk z boku ekranu, ale urządzenie obrażone poinformowało, że jest zablokowane. Co to za bzdura, żąda jakiegoś kodu. Mikołaj wepchnął telefon Rajti w twarz.
Co to ma znaczyć? No skąd mam wiedzieć? Obrażona odwróciła się Margarita, ale nie odeszła daleko od męża. Sam sobie wymyśliłeś jakieś kody, hasła. Jakbyś mieszkał z obcymi ludźmi. Teraz sam się z tym użerasz. Czy może masz coś do ukrycia? Rita naprawdę się rozkręciła, wyciągając ze szafy świecę. Oto jestem przed tobą czysta. To mój telefon. Proszę, weź, przeczytaj sobie. A ty jesteś dwulicowy. Znalazłeś sobie inną kobietę, powiedz. Przeciągnęła zapałką po pudełku. Złamała się. Zaciągnęła drugą, ale najwyraźniej zapałki były wilgotne i nie chciały się zapalić. No, jeszcze one. Kobieta ze złością rzuciła pudełko do kosza. Co jest nie tak? Co robię źle? He, koła. Chodzisz ponury, mnie nie zauważasz, nawet przestałeś mnie całować. Powiedz mi wszystko jak jest, a ja postaram się zrozumieć. Dobrze, że nie mamy jeszcze dzieci. Byłoby łatwiej. Jeszcze coś mówiła, odwrócona od męża, a on przestraszony słuchał, wytrzeszczając oczy. Co? Jaka kobieta, Ritka? Co ty wygadujesz? Co to wszystko ma wspólnego? Rita, w moim telefonie jest masa informacji związanych z pracą, z nami. Karty bankowe, różne dane. Zabezpieczyłem to, to normalne, a ty jesteś histeryczką. Ty jesteś idiotką. Tak, to ty. A dlaczego telefon się zablokował? To ty w nim grzebałaś. Tak. To jest odrażające. Rito. To po prostu odrażające. Tak, masz rację. Dobrze, że nie mamy dzieci. Może już nigdy ich nie będzie. Przeklinał, uderzył pięścią w futrynę drzwi i wyszedł na korytarz. Kliknął przełącznik i kuchnia rozjaśniła się przyciemnionym oświetleniem pod szafkami. Rita zobaczyła swoje odbicie w szybie okna. Ogromne czarne oczy, rozmyte jak z horroru. Blada twarz w otoczeniu wątpliwie miękkich loków, które już dawno się rozkręciły i zwisały dwiema pałkami, drażniąc policzki, cienka linia ust, drżąca broda. No patrz. Mikołaj wrócił do kuchni, rzucił telefon na stół i obrażony wyszedł. Ech. Margarita odepchnęła telefon i chciała już iść spać. Chociaż spróbować. Ale ten telefon zaczął wibrować od otrzymanej wiadomości. Koła, przepraszam, przyszła ci wiadomość, szepnęła żona. Proszę, wybacz. Wzięła telefon i jak kruchy wazon zaniosła go do sypialni, położyła na szafce nocnej, wycierając powierzchnię połą swojego szlafroka i spojrzała na męża, wiadomość dla ciebie. Tak późno. Może coś się stało, szepnęła, gładząc Kole po ramieniu, tak, burknął. Wyłączyliśmy cały dom i teraz musimy zapłacić zarządcy milion. I to wszystko przez ciebie. Przeczytaj sama, ja nie mam nic do ukrycia.
Nie, nie, koła, przeproś mnie, po prostu w ostatnim czasie sam nie jesteś sobą. Już myślałam. No, przeczytaj sam. Nie, no dawaj, wepchnął jej aparat w ręce. Wprowadź hasło, podał jakieś cyfry, jakąś datę. A co to za dziwny zestaw cyfr? Zdziwiła się kobieta. Dziwny? No cóż, to dzień, miesiąc i rok, kiedy się poznaliśmy. Pamiętam to wszystko, Riteczko, w przeciwieństwie do ciebie. Czytaj już, chcę spać, dobrze, dobrze, zaraz. Rita się zaspała, serce waliło jak szalone. Oto nowa wiadomość. To coś z jakiegoś laboratorium, koła. Mężczyzna chciał odebrać telefon od Rity, ale się zatrzymał i skinął, żeby kontynuowała. Tak, wasze badania, histologia, nic z tego nie rozumiem, koła, co to znaczy? Jesteś chory. Bez patologii. Bez. Koła nerwowo usiadł, chwycił komórkę, przeczytał ponownie, poruszając tylko ustami, potem zaryczał, chwycił Ritę w objęcia i rzucił ją na łóżko, całując jej zaczesaną twarz. Ritka, bez patologii. Moja droga dziewczynko, wszystko dobrze. O, kamień z serca. Margarita szamotała się, wyrywała, a potem, poprawiając sople i loki, usiadła i surowo poprosiła, aby jej wszystko wyjaśnił. Po pięciu minutach chłopcy siedzieli w kuchni, pijąc herbatę z miodem i tymiankiem. Na stole tańczyły dwie cienkie białe lilie, pachniało woskiem, świeżo zapaloną zapałką i nowymi perfumami. Mikołaj, obejmując filiżankę dłońmi, cicho opowiadał, jak chodził na basen. A tam, w szatni, w lustrze zobaczył na plecach pieprzyk, którego wcześniej tam nie było. Nawet nie wyobrażasz sobie, jak się przestraszyłem, szeptał, przecież u ojca była onkologia. Pomyślałem, że ja będę następny. Długo zwlekałem, a ten pieprzyk, wydawało się, rósł z dnia na dzień. Okropne. Niedawno zdecydowałem się i zrobiłem wszystkie badania. No i oto wyniki. A ja już myślałem o pisaniu testamentu, żeby ci potem było łatwiej. Och! Chwycił się za serce, odkaszlnął i uśmiechnął. A ty, kochanka, kochanka, sięgnął po telefon, żeby sprawdzić. Przepraszam, Rita spuściła wzrok. Dlaczego mi wcześniej nic nie powiedziałeś? Razem przecież. Czy to radość, czy smutek? Przestraszyłeś siebie, przestraszyłeś mnie. Kompletnie straciłam głowę. Przepraszam bardzo. A co do telefonu, to Masza mi to doradzała. No tak, to oczywiście nie jest usprawiedliwienie, ale to już wasze kobiece królestwo. Wiecznie coś wyprawiają, Mikołaj uderzył pięścią w stół. A gdybym ci powiedział, na pewno zadzwoniłabyś do mojej matki, ale z najlepszych intencji, jak zwykle, i poszłabyś, pojechałabyś. Przez chwilę milczał, a potem, zmrużywszy oczy, dodał, śpisz. R I T, kocham cię bardzo mocno i nigdy cię nie oszukam. Jesteś dla mnie najpiękniejsza, najlepsza. Nawet worek na ciebie nałóż.
Zapamiętaj to i nigdy więcej we mnie nie wątpij. Jasne? Rita skinęła głową, rzuciła się, by przytulić Kolię, ale ten odsunął jej ręce. No dobrze, w imię szczerości przynieś swój telefon. Popatrzmy, co tam masz. Małgorzata zastyk. A. Jej mózg zaczął gorączkowo kombinować, co takiego może mieć w telefonie, czego Kolia nie powinien widzieć. Przygryzła wargę i zmrużyła oczy. Kolia, ja, a, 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 naprężyło cię. No właśnie. Każdy ma swoje tajemnice. I trzeba je szanować, żartowałem. Nie będę przeglądał twoich wiadomości. No chodź, pójdziemy już spać. Rita z ulgą westchnęła, posprzątała ze stołu, zgasiła świecę i, chwytając męża za rękę, poprosiła, by odprowadził ją do sypialni. Tam nadal nie działała elektryczność. Mikołaj wziął ją na ręce i ostrożnie niósł po korytarzu. Ona objęła go za szyję i cicho wyszeptała, w moim telefonie jest jedna bardzo ważna wiadomość. Taka tajna. Bardzo osobista, wręcz intymna. I ja ci ją pokażę. Usiadłszy na łóżku, Rita szybko znalazła odpowiedni plik i obróciła ekran w stronę męża. Ten zmrużył oczy, przebiegł wzrokiem po wierszach, a potem zdumiony spojrzał na Małgorzatę. Jesteś pewna? Zapytał. Najważniejsze, że lekarze są pewni, zachichotała. Nie. No a kto? W jakim kolorze pomalować pokój? Wyszeptał zdezorientowany Mikołaj. Jeszcze nie wiem, uśmiechnęła się Rita. Takiej wiadomości jeszcze nie dostałam. Będziemy czekać.